Witam serdecznie wszystkich Państwa. Witam w imieniu artystów, uczestników, którzy będą dla Państwa dzisiaj przedstawiali, recytowali, śpiewali z okazji Święta Niepodległości. Szanowni drodzy Państwo, mieszkańcy Domu Pomocy Społecznej oraz uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej przy Domu Pomocy Społecznej w Przasnyszu przygotowali dla Państwa spektakl muzyczno-recytatorski, recytatorsko-muzyczny. Bo kto nie szanuje i nie ceni swojej przeszłości, ten nie jest godzien szacunku do teraźniejszości ani prawa do przyszłości. Józef Piłsudski. Szanowni Państwo, zapraszam do występu z okazji Święta Niepodległości. Jako pierwsza wystąpi pani Anna Filusz z wierszem Wandy Chotomskiej „Twój dom”. Poproszę o wielkie brawa.
Jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze. I w czerwieni maków, i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich kwiatów i w każdej naszej myśli. W mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska. I tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Wielkie brawa, wielkie brawa. Anna Filusz. Szanowni Państwo, zapraszam na scenę panią Justynę Zgajewską, która zarecytuje wiersz Marii Konopnickiej „Polska, moja ojczyzna”.
A jak ciebie kto zapyta, kto ty taki, skąd ty rodem, mów, żeś z tego łanu żyta, że z tych łąk, co pachną miodem, mów, że jesi z takiej chaty, co piastowską chatą była, że z tej ziemi, której kwiaty gorzka rosa wykarmiła.
Wielkie brawa. Na scenę zapraszam panią Katarzynę Karczewską, która zarecytuje dla Państwa wiersz Ludwika Wiszniewskiego „11 listopada”.
Dzisiaj jest wielka rocznica, 11 listopada. Za tym, co zmarli za ojczyznę, hołd wdzięczności Polska składa. My to poem zawdzięczamy wolną mowę w polskiej szkole. To, że tylko z ksiąg historii poznajemy dziś niewolę.
Wielkie brawa. Wielkie brawa, Katarzyna Karczewska. Na scenę zapraszam panią Lidię Pielech, Która zarecytuje dla Państwa wiersz Czesława Janczarskiego „Barwy ojczyzny”.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel i czerwień. Czerwień to miłość, biel to serce czyste, piękne są nasze barwy ojczyste.
Wielkie brawa, bardzo ładnie, czysto i wyraźnie. Zapraszam na scenę panią Monikę Prusik, która zarecytuje wiersz „A w tej naszej ojczyźnie”.
A w tej naszej ojczyźnie wiatr piosenkę nam gwiżdże, szumią kłosy i brzozy, i sosny, lecz najmilszym w niej dźwiękiem polska mowa brzmi pięknie. Słowa, które z tej ziemi wyrosły, towarzyszą nam wszędzie, w marszu, w hymnie, w kolędzie, na dzień dobry co rano, na wieczorne dobranoc. Są przy tobie, dopóki nie uśniesz. Niech śpiewają i płyną nad rodzinną krainą, niech w nich mieszka i spokój, i uśmiech.
Wielkie brawa. Wielkie, wielkie brawa. Zapraszam teraz wszystkich występujących i zaśpiewamy dla Państwa piosenkę „O mój rozmarynie”. Oczywiście naszą publiczność również zachęcamy do wspólnego śpiewania. Jest to taki znany polski utwór patriotyczny, także na pewno będzie nam dużo milej, jak zaśpiewamy razem, a są tutaj z nami same zdolne osoby, które na pewno nam potowarzyszą. O mój rozmarynie,
rozwijaj się, o mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie: nie kocham cię, a jak mi odpowie: nie kocham cię, ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Dadzą mi konika cisanego, dadzą mi konika cisanego i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego.
Dadzą mi manierkę z gorzałczyną,
dadzą mi manierkę z gorzałczyną, a żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił za dziewczyną, a żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił za dziewczyną.
Oczywiście wielkie brawa. I szanowni państwo, na scenę zapraszam Waldemara Żebrowskiego, który zarecytuje dla państwa chyba najbardziej znany polski wiersz Władysława Bełzy „Kto ty jesteś?”.
Kto ty jesteś, Polak mały, jaki znak twój? Orzeł biały. Gdzie ty mieszkasz między swymi, w jakim kraju w polskiej ziemi? Czym twa ziemia mą ojczyzną, czym zdobyta krwią i blizną, czy ją kochasz? Kocham szczerze, a w co wierzysz? W polskie wierzę. Coś jej winien oddać życie.
Wielkie brawa, wielkie, wielkie brawa. Na scenę zapraszam pana Józefa Graczyka, który wyrecytuje wiersz 11 listopada.
W historii Polski tak się składa. Był kiedyś ponad wiek niewoli. 11 listopada nasz kraj z niewoli się wyzwolił. I wtedy myśl powstała taka, by przez szacunek dla przeszłości ten dzień na zawsze dla Polaka pozostał Dniem Niepodległości.
Wielkie brawa, Józef Graczyk. I pomalutku na scenę zapraszam naszego żołnierza Pawła Stepnowskiego, który zarecytuje wiersz Marii Łaszczuk „Znak”.
Żołnierz, dawaj. Żołnierz, baczność. Baczność.
Czy wiesz, jaki to znak? W czerwonym polu biały ptak. Wiem, odpowiedział Jędrek mały. Znak Polski, orzeł biały.
Dziękujemy. Wielkie brawa dla Pawła. Teraz kolejna bardzo zdolna artystka, dosłownie artystka. Na scenę zapraszam Urszulę Kowalewską. Pani Urszula zarecytuje dla państwa wiersz Marleny Templer, wierszyk na 11 listopada.
Już przed laty okrzyknięto w listopadzie ważne święto. 11. dzień miesiąca niesie z sobą musu słońca. Podopieczni pamiętają, całą Polskę pozdrawiają.
Wielkie brawa, wielkie brawa. Urszula Kowalewska. Na scenę zapraszam panią Katarzynę Matyszewską, która zarecytuje dla państwa wiersz Ryszarda Przymusa pod tytułem „Polska”.
Polska to taka kraina, która się w sercu zaczyna. Potem jest w myślach blisko pięknej ziemi nad Wisłą. Jej ścieżkami chodzimy, budujemy, bronimy. Polska ojczyzna, kraina, która się w sercu zaczyna. Dziękuję.
Wielkie brawa, Katarzyna Matyszewska.
Na scenę zapraszam pana Daniela Stepnowskiego, który zarecytuje dla państwa wiersz Michała Jankowiaka „11 listopada”.
Jest w kalendarzu data, wspominał o niej tata. Biała, czysta jak miłość, jak miłość do ojczyzny. Czerwona niczym krew polskiego mężczyzny. Jest taki dzień na świecie i pewnie już to wiecie. W tym dniu orzełek biały uwolni nasz kraj cały. Na koniu, szablą w dłoni zaborcę z Polski zgoni. Jest takie święto, mówił mi tata, że Polska znów na mapach świata, a święto to wypada 11 listopada.
Wielkie brawa. Zapraszam teraz wszystkich uczestników na scenę i zaśpiewamy dla państwa piosenkę „My pierwsza brygada”. Oczywiście zapraszamy państwa również do zaśpiewania razem z nami. Legiony to żołnierska nuta, legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ileż krwi przelanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos.
No i cóż, szanowni drodzy Państwo, zapraszamy do dalszej części występu. Na scenę zapraszam panią Katarzynę Stepnowską, która zarecytuje dla Państwa wiersz Joanny Białobrzeskiej Moja mała ojczyzna.
Jest na mapie mała kropka. Tu ja mieszkam, tu mnie spotkasz. Jak ciekawie i wesoło w moim świecie naokoło. Na podwórku trzy kałuże położyły się przy murze. Trzepak bardzo dziś kaprysi, duży dywan na nim wisi. Słońce z cieniem grają w berka, pan kominiarz z dachu zerka. Teraz chyba każdy przyzna, że jest piękna ma ojczyzna.
Wielkie brawa. Fantastyczne zakończenie z podsumowaniem. Szanowni Państwo, zapraszam kolejną artystkę. Tym razem na scenie pojawi się pani Joanna Tadrzak z wierszem Hymn do miłości ojczyzny.
Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy, pęta niezelżywe. Kształtujesz kalectwo przez chwalebne blizny, gnieździsz w umysłach rozkosze prawdziwe. Byle cię można wspomóc, byle cię można wspierać. Nie żal żyć w nędzy, nie żal i umierać.
Wielkie brawa. Pani Joanna Tadrzak. Na scenę zapraszamy pana Leszka Maciejuka, który zarecytuje Państwu wiersz Ktokolwiek jesteś bez ojczyzny.
Ktokolwiek jesteś bez ojczyzny, wstąp tu, gdzie czekam, po kryjomu. W ugornej pustce jałowizny będziemy razem nie mieć domu? Kto się zapatrzył w tamte strony, gdzie dotąd niebo nocą ciemną od łuny drży nieugaszonej, niech noc tę głębiej idzie ze mną. Komu się śnią włóczyste kości, przez psy na polach, gdzie rozpaczą brzozy odarte jeszcze płaczą, niech mi to wyzna w samotności. Bo z mgieł jesiennych przez ścierniska w badylach perzu kłębem pnączy szept, jaki z trudem się przeciska i w samo serce w krew się sączy. Bo nie ma ziemi wybieranej, jest tylko ziemia przeznaczona. Ze wszystkich bogactw cztery ściany, z całego świata tamta strona.
Wielkie brawa, wielkie brawa.
Na scenę zapraszam kolejnego pana, tym razem Grzegorza Baranowskiego, który wystąpi dla państwa z wierszem Marii Konopnickiej „Pojedziemy w cudny kraj”.
Patataj, patataj, pojedziemy w cudny kraj, tam gdzie Wisła modra płynie, szumi zboże na równinie. Pojedziemy patataj, a jak zowie się ten kraj?
Wielkie brawa, bardzo ładnie, czysto i wyraźnie. Szanowni Państwo, pomalutku zbliżamy się ku końcowi, a podsumowaniem tego wszystkiego, wisienką na torcie będzie występ pani Marii Jaremy z wierszem „Ojczyzna” Włodzimierza Domerackiego.
Wszystko dokoła, dom i przedszkole, fabryczne dymy, żelazna kolej, kwiaty przy oknie, klon koło bramy, słoneczny uśmiech kochanej mamy i las, co cieniem dzieci zaprasza, wszystko to Polska, ojczyzna nasza.
Wielkie brawa. Zapraszam teraz artystów na scenę. Wystąpimy dla Państwa z ostatnim utworem muzycznym „Pąki białych róż”. Tradycyjnie zapraszamy do wspólnego śpiewania. No i oczywiście to jest ta cała nasza wisienka na torcie. Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasienku, z tej wojenki już. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Kładłam ci ja, idącemu w bój, białą różę na karabin twój. Nimeś odszedł, Jasieneczku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Nimeś odszedł, Jasieneczku, stąd, nimeś próg przestąpił, kwiat na ziemi zwiądł. Ponad stepem Nieprzejrzana mgła. Wiatr w górzanach cichuteńko gra. Przyszła zima, opadł róży kwiat. Poszedł świat Jasieńko, zginął po nim ślad. Przyszła zima, opadł róży kwiat. Poszedł świat Jasieńko, zginął po nim ślad. Już przekwitły pąki białych róż. Przeszło lato, jesień, zima już. Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Cóż ci teraz dam, Jasieńku, hej, gdy z wojenki wrócisz do dziewczyny swej? Jasieńkowi nic nie trzeba już, wokół kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w chojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Tam pod jarem, gdzie w chojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat. Nie rozpaczaj, lubej dziewczynie, w polskiej ziemi nie będzie umrzeć. Policzony będzie trud i znój, za ojczyznę poległ ukochany twój. Policzony będzie trud i znój, za ojczyznę poległ ukochany twój.
Dziękujemy. To już koniec. Dziękujemy.
Również bardzo dziękujemy. Piękny występ.
Dziękujemy bardzo serdecznie Państwu za tak liczne przybycie, naszym cudownym pracownikom. Szczęście moje mieści się w wyrazie wolność. To są słowa Stefana Żeromskiego. A w tych czasach wolność oznacza naprawdę bardzo dużo. Żyjemy w takich czasach, jakie żyjemy. Dookoła otaczają nas wojny. Także życzę wszystkim Państwu przede wszystkim tej wolności, bo 11 listopada my, Polacy, ją odzyskaliśmy i miejmy nadzieję, że nigdy jej nie stracimy. Wszystkiego dobrego, dziękuję Państwu z całego serca. Do widzenia.
Zadzwoniłem do Staszka, to był w robocie.